Cześć kochani, tu Agnieszka, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców szafy grudnia i jeszcze listopada. W listopadzie w ogóle nie było takiego filmu, bo większość czasu, słuchajcie, przesiedziałam w domu, bo albo mój młody był chory, albo ja byłam chora, albo znowu mój młody był chory, albo były zdalne i tak dalej, i tak dalej. Zresztą początek grudnia też nie należał do udanych, powiedzmy tak. I postanowiłam, że nie będę po prostu kręcić, bo nigdzie praktycznie nie wychodziłam, wiecie, przesiedziałam w domu w dresie <laughs> większość miesiąca. Nie miałabym za bardzo Wam o czym opowiadać, ale w grudniu już było trochę lepiej. I właśnie dzisiaj pokażę Wam tych moich ulubieńców, rzeczy, które mi się najfajniej sprawdzały. Nie będę oczywiście powtarzać się z tymi rzeczami, która jest moja ulubiona zimowa kurtka. Zajrzyjcie sobie na playlistę właśnie ulubieńców miesiąca mojej szafy, to tam możecie sobie na przykład posłuchać, bo nie chcę tego co miesiąc tego samego powtarzać, bo tą kurtkę mam bardzo ciepłą, jedną ulubioną, także wiecie, i to jeszcze zeszłoroczną, nie chcę się powtarzać. Um, tak, także dzisiaj będziemy się tym zajmować i jeżeli jesteście ciekawe, co mi się fajnie sprawdziło, a będą nawet majtki dzisiaj, <laughs> to zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i kliknąć sobie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia na maila o moich nowych filmach. I zaczynamy. I zaczniemy od majtek, od bielizny, słuchajcie, <laughs> żeby było ciekawie. Nie pokażę jej Wam tutaj, mam dwa albo trzy komplety tej bielizny, w każdym jest po trzy sztuki. I tak, no nie będę pokazywać bielizny, której używam, wiadomo, ale tu się Wam gdzieś pojawi po prostu, o co mi chodzi, będziecie miały wizualizację. Chodzi mi o majtki z Medicine. Totalnie fajna bielizna, słuchajcie. Jeżeli chodzi o stronę wzornictwa, no to Medicine tutaj celuje w mój gust bardzo i oni mają świetne wzornictwo. Przenieśli je właśnie na bieliznę. E, I to jest jedna z fajnych rzeczy w tej bieliźnie. Druga to jest to, że to są majtki jakby szwowe, ale troszeczkę tak jakby na pupie się odznaczają, więc nie są takie całkowicie niewidzialne, ale są mega wygodne. Naprawdę. Musiałam Wam o nich powiedzieć, bo właśnie te wszystkie pary, które mam, noszą mi się rewelacyjnie, cudownie, wspaniale. Bardzo, bardzo wygodna bielizna. To jest bielizna, z tego co kojarzę, syntetyczna, bo to są takie właśnie jak na przykład te bezszwowe z Intimissimi, ale są mega wygodne. Dlatego <laughs> musiałam Wam, musiałam się z Wami podzielić majtkami, jak coś, to ja mam rozmiar M i ja mam w biodrach jakieś sto centymetrów, tak wiem, kiedyś mi nie wierzyłyście, <laughs> że tyle mam przy jakimś mierzymy, aż zmierzyłam. Tak, ja mam stówę w biodrach, tylko że jestem kolumną i po prostu może tego tak nie widać. I noszę rozmiar M. A jak chcecie właśnie jakąś taką fajną bieliznę, ładną bieliznę i sprawdzoną, bo ona się, wiecie, już je wszystkie prałam sto tysięcy razy, ani nie spiera, ani nie niszczy, która jest wygodna, no i taka fajna, um, appealing powiedzmy, estetycznie przyjemna, no to właśnie te majtki z Medicina są bardzo, <laughs> bardzo fajne. To tak na początek majtasy. Druga rzecz, która mi się świetnie sprawdziła e, i mam ją w dwóch sztukach, tu Wam pokażę jedną, pokazywałam Wam to w haulu, to są te czapki z Answear Lab. E, One są czasem dostępne, czasem niedostępne. Ja Wam po prostu podlinkuję I można sobie dodać do wishlisty. To są genialne czapy. Tutaj trzymam nawet metkę w środku, żeby, wiecie, pokazać czy powiedzieć o składach, bo wiedziałam, że ta czapka się pojawi dzisiaj w filmie. Tu mamy sześćdziesiąt procent wełny, trzydzieści procent kaszmiru, dziesięć procent akrylu. Ale to są czapki, ja mam taką jeszcze czarną, które mają świetną fakturę i są takie mięsiste. One są po prostu mięsiste, takie grube, ciepłe. Bo mogą być oczywiście czapki kaszmirowe, takie cieńsze, one też będą ciepłe, ale tutaj mamy tą grubość, tą taką właśnie fajną mięsistość, nieprzewiewność, bo kaszmir może być przewiewny, czy wełna, jeżeli będą cienkie, takie bardziej dziankowe, coś w tym stylu, a tutaj rzeczywiście mamy taki mocny splot i to są bardzo, bardzo ciepłe czapy, jak były teraz te największe mrozy, to one mi się świetnie sprawdzały, dlatego chciałam Wam o nich przypomnieć. Były niedawno w haulu zakupowym. Kolejna rzecz to jest to, co mam na sobie. Mój ulubiony chyba, jeden z no, dwóch ulubionych, bo pokażę Wam dzisiaj dwa swetry. Właśnie sweter, który bardzo polubiłam i ja go mam w dwóch wersjach kolorystycznych. Mam taki ładny zielony i mam właśnie ten fiolet, ale ten fiolet jakoś skradł moje serce. To jest sweter wełniany z domieszką pięć procent kaszmiru z Massimo Dutti i one też są bardzo ciężko dostępne. Ja polecam polować na nie na Zalando, dodać sobie do wishlisty, ja tak zrobiłam. I one od czasu, tam jest długi, wiecie, czas zwrotów, że można przez sto dni zwracać i um, po prostu mogą się pojawić, może się pojawić w Waszym rozmiarze. Ten akurat mam w S C, bo to jest przeskalowany dosyć fason. I właśnie jego bardziej lubię, ze względu na kolor. Nie wiem dlaczego, ale polubiłam się bardzo z tego typu fioletem. Nie z jasnym, nie, nie o to chodzi, że idę w kierunku tego Very Peri, który będzie kolorem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, jest właściwie. Um, więc to nie chodzi o to, że to jest modne, więc to lubię, tylko po prostu, nie wiem, polubiłam się jakoś z takim odcieniem fioletu, jest taki magnetyczny bardzo. No i właśnie ten sweter bardzo często nosiłam w ostatnim czasie. No Wy tego nie widzicie, bo ja naprawdę jedną setną z tego, co zakładam, chodzę i tak dalej, Wam pokazuję na Instagramie, no bo Was nie zadręczam swoją osobą i też nie lubię <laughs> takich profili na Instagramie, które, wiecie, wrzucają pierdylion storków i tym podobnych. Ale widziałyście na Instagramie w nie, mnie w nim raz. No i właśnie często w nim chodzę, jak gdzieś muszę wyskoczyć i tak dalej. To jest bardzo fajny sweter, bo on jest cienki. O właśnie, to a propos tych czapek. Jakby to były czapki takie, wiecie, cieniutkie, jak ten sweter wełniany, no to będą też fajne, bo będą ciepłe, ale będą przewiewne. Natomiast jeżeli chodzi o sweter, to też mamy go pod kurtką, więc tutaj nie ma tak jakby tej kwestii. Bardzo fajny, bardzo wygodny, lekko szorstkawy, jak go dotykamy, ale on nie jest w ogóle gryzący, bo jedna z Was, jak pokazywałam w haulu zakupowym, to się pytała, czy one gryzą te swetry. Mnie nie gryzą. Może ja nie mam jakiejś super wrażliwej skóry. Są takie lekko, Szorstkie, ale też milutkie w dotyku. Także bardzo fajny jest ten sweter, bardzo go lubię i też często w nim chodziłam w ostatnim miesiącu. Drugi sweter od razu Wam pokażę, to jest coś, co też mi się świetnie sprawdziło w tym okołoświątecznym em, okresie, kiedy było bardzo zimno. Słuchajcie, ten sweter, ten sweter z H i M, e, też go Wam w haulu pokazywałam. On ma szerokie rękawy, ja je sobie podwinęłam, są takie krótsze, ale do odpowiednio, wiadomo, kurtki, która będzie miała szersze rękawy, on się bardzo fajnie sprawdzi. Mega ciepły, po prostu jak były mrozy, to ja jak przechodziłam do sklepu obok, w tym i w ciepłej kurtce, to mi było gorąco, ja w ogóle <laughs> tego nie czułam. Bardzo ciepły sweter. On jest też przeskalowany, taki oversize, prążkowany, w takiej czerwieni bardzo żywej, bardzo nasyconej i z takim nie za bardzo wysokim golfem, takim, który można ewentualnie podwinąć, jakby się bardzo chciało, ale generalnie jest taki, nie jest dotąd, wiecie, bo golfy, które są takie pod samą szyję, mogą nam nieładnie ścinać ym, tutaj całą część, dodawać masywności i tak dalej. On jest właśnie, ma taką stójkę, golf, który jeszcze pokazuje trochę szyi, ale właśnie przez to, że on jest wełniany, bo to też jest wełniany sweter, to nie musiałam szalika nosić. Po prostu było, sięgał mi dotąd, gdzieś było mi ciepło, fajnie, jeszcze do tego kurtka i tak jakby, nie wiem, szaliki dla mnie ostatnio nie za bardzo <laughs> istnieją. Tak, także ten sweter, który widziałyście w haulu zakupowym, też jest rewelacyjny. Bardzo dobry, bardzo się cieszę, że go kupiłam. On kosztuje jak, ten kosztował trzy stówy, teraz kosztują te swetry, bo jest wyprzedaż, jak się Wam uda dopaść, dwie stówy. Ten kosztował dwieście chyba trzydzieści czy coś w tym stylu. Wiecie, no to jest kwestia tego, że one są naturalne, że one są wełniane, więc ta cena zawsze będzie trochę wyższa niż syntetyków. W każdym razie oba świetnie mi się sprawdziły. I teraz coś, co wyciągnęłam z kosza na brudy. <laughs> No bo y, obie te dwie rzeczy, bo mamy w dwie, dwóch egzemplarzach, po prostu są w koszu na brudy i jest taka wymiętolona. O co mi chodzi? Chodzi mi o te topy, słuchajcie, z Bonprix. Jedna z Was, jak pokazywałam je w Mierzymy, mówiła, że są świetne rzeczywiście i długo wytrzymują. Jeżeli chodzi o to, to jeszcze nie mogę powiedzieć, no po prostu będzie do, szedł dopiero do prania, ale ufam moim widzom, jeżeli ktoś mówi, że one są dobrej jakości, no to śmiem twierdzić, że może mieć rację, po prostu. Także to nie moje polecenie, tylko jednej z Was. Natomiast to są tak wygodne topy po domu. Nie wiem, czy macie tak, ale ja tak mam, że ja po domu, y, ja nie mogę chodzić w biustonoszu, bo by mnie trafiło po prostu. Ja muszę chodzić bez biustonosza, więc muszę też mieć taką koszulkę, która będzie kryjąca, a one mimo, że są właśnie obcisłe i trochę się na ciele naciągają, to są kryjące te topy. One są w dwupaku, to kosztuje pięćdziesiąt złotych na Bonprix.
Więc to, to jest niedużo, naprawdę, a są mega wygodne. Dla mnie jest też fajne to, że mają zabudowany tył, bo już Wam o tym mówiłam, że nie lubię, jak mnie coś po pieprzyku tam drapie z tyłu na plecach, a często te topy, które są, wiecie, tak wycięte z tyłu, tak właśnie robią. A ten jest zabudowany, jest bardzo wygodny, one bardzo ładnie leżą, świetnie ym, mogą wyglądać też, wiecie, tak na codzienny użytek, czy do jakiejś marynarki, jak topu potrzebujecie, e, czy do bluzy, czy do kardiganu i tak dalej. Bardzo fajny baziaczek, no i przede wszystkim wygodny, mięciutki, milutki, no i tak jak mówiłam, dla mnie ważne jest to, że po domu jest po prostu <laughs> kryjący na biuście i mogę w nim śmigać, bo nie ma nic gorszego jak bluzka, która na przykład drapie po biuście. Myślę, że wiecie, wy kobiety wiecie, o co <laughs> chodzi chyba, która tak drapie nieprzyjemnie. Tak, a ten top mi się, znaczy właściwie oba, super mi się sprawdziły. To jest rewelacja i szczerze to się nawet zastanawiam, czy sobie po prostu drugiego takiego dwupaka nie dokupić, bo one są ładne w fasonie, mają ładny dekolt, ładnie wyglądają, no i są też bardzo praktyczne. Także to była, to był kolejny punkt, jeżeli chodzi o ulubieńców mojej szafy. I kolejna sprawa, trochę przybrudzona sprawa, to są emu. No emu się musiały pojawić, słuchajcie, te emu e, takie dziwne mięte jak worki na śmieci, ale one są fajne, bo one są praktyczne przez to właśnie, że są wykończone w skórze takiej miętej i nie dość, że są wykończone w skórze, więc nie przemakają tak łatwo, to są mega łatwe w czyszczeniu też. Bo no tak, powiedziałam to pokazując brudny but, ale okej. Są mega łatwe w czyszczeniu, bo już je przecierałam, wystarczy je mokrą ściereczką przetrzeć, jak Wam wiecie, śnieg e, na nie wlezie, e, czy jakaś sól, to, no to to jest kwestia ściereczki, bo to nie jest tak jak w tych klasycznych modelach, w tym miękkim wykończeniu, w tym matowym wykończeniu, że em, po prostu będzie wsiąkać, wszystko musi wyschnąć, trzeba szczoteczką i tak dalej. Tutaj wystarczy przetrzeć mokrą chusteczką i e, te buty z powrotem są czyste. To jest raz. E, dwa, no jeżeli chodzi o przemakanie, no to ja nie chodzę w takim śniegu, błocie i tak dalej, żeby mi miały emu przemoknąć, um, ale przypuszczam, że no tutaj to by było jeszcze trudniejsze niż w tych klasycznych modelach, ale mogę powiedzieć po butach mojego młodego, bo on też ma emu właśnie na zimę, że on się potrafi taplać w śniegu i przyjść mi do domu na przykład i buty są całe mokre emu, a w środku nie czuć wilgoci, no bo mamy tutaj tą grubą warstwę wełny merino jeszcze. Także tak, te buty mi się świetnie sprawdziły, są bardzo wygodne. Z tego co widziałam, to na Answearze dzisiaj, pewnie ten film wrzucę Wam jutro, więc nie wiem jak będzie, ale dzisiaj jeszcze były dostępne w dwóch rozmiarach te buty w trzydziestej siódemce i trzydziestej dziewiątce. Nie wiem jak będzie jutro, bo one wydaje mi się, że się też sprzedają, ale jakby co, to podlinkuję Wam po prostu. Też można sobie dodać do wishlisty, a nuż y, wrócą, albo poszukać gdzie indziej, może gdzie indziej są, bo ja akurat tam kupiłam, więc tam, tam podlinkowuję Wam i wiem, że są. Czekajcie, muszę podnieść drugiego. Także jeżeli y, szukacie fajnych właśnie emu, takich mniej kłopotliwych niż te klasyczne, czy Agi, To, to właśnie te buty moim zdaniem są po prostu bardziej praktyczne. I one też będą fajne na przykład gdzieś na spacer z psem po błocie, myślę, bo, bo łatwo się wyczyszczą. Także to jest taki główny, główna zaleta tego konkretnego modelu w tym wykończeniu. A na koniec rurki. Rurki z Zary. No one się nie mogły tutaj nie pojawić. Te, które kupiłam, bo się źle czułam w sztruksach i byłam akurat w galerii, <laughs> więc musiałam kupić inne spodnie. Um, rurki z Zary, one nazywają się jeggings. Po prostu, jak wklikacie sobie w aplikacji Zary, to one Wam wyskoczą od razu. I to są te szare ruracze. One mają troszkę więcej poliestru, poliestru czy tam poli coś tam jeszcze innego. Zaraz Wam powiem, jaki jest skład. siedemdziesiąt siedem procent to jest bawełna, dziewiętnaście procent poliester, cztery procent elastan. I przez to, że mają więcej syntetyku i po prostu, wiecie, włókien, które sprawiają, że są elastyczne, one się pięknie dopasowują do sylwetki. Ja je Wam też pokazywałam w haulu, ale zauważyłam, że one nie wyglądały tak fajnie jak w realu. I mam, że tak powiem, zewnętrzny feedback też, że na filmie były spoko, ale nie widać, jak naprawdę są fajne. One przylegają y, po prostu bardzo ładnie do nóg, jak druga skóra. Ja mam je w rozmiarze trzydzieści osiem, czyli w teorii ja zwykle noszę w Zarze czterdziestkę, a one są dobre i to przy pierwszym założeniu jeszcze czułam, że troszkę są ciaśniejsze, a dopasowały się po prostu do mojej budowy, do mojej sylwetki, także świetne spodnie, one kosztują dziewięć dyszek. Jak na razie w tym momencie nie weszły na żadną promkę w Zarze, może jeszcze wejdą, ale wydaje mi się, że to jest też nie jakaś wielka cena, a spodnie są rewelacyjne, bardzo wygodne. I tu też mi jedna z Was pisała w komentarzach, że też ma sprzed sezonu, dwóch czy trzech, już nie pamiętam dokładnie, te spodnie w innym kolorze i że też się jej świetnie sprawdzają. Także znowu nie tylko mój feedback. I to była ostatnia rzecz, tak szybko dzisiaj Wam wszystko <laughs> bardzo powiedziałam. No nie chcę Was tutaj, wiecie, no, nie ma się co rozgadywać o rzeczach, o których już gdzieś tam mówiłam, pokazywałam, jeszcze były wtedy niesprawdzone, teraz są. Ale tak jakby potwierdzenie dzisiaj macie tego wszystkiego, co mi się świetnie sprawdziło. Mam nadzieję, że fajnie się ze mną bawiłyście, miło spędziłyście czas. Jeżeli tak, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!